Dzień dobry widzowie, dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z Brawl Stars. Muszę tylko wyci- wyciszyć głos, bo wiecie, że jak to mi się nie uda, to będzie kicha z makiem. Dobra, to ja już włączam. Nie będę wam tego pauzował, bo to dużo czasu zajmuje. Mm, najpierw może otworzymy skrzyneczkę na dobry początek. Mam tylko jedną, bo nic mi się nie udało jednego zdobyć. I dar. Yy, I zagramy Duo Showdowna. Ja grałem z tym, żeby zdobyć te Broka, bo tak się będę z niego cieszył, bo tak go chcę. Przez tyle czasu na niego zbierałem, że normalnie nie wiem. To jest moja, będzie moja ulu, ulu, jedna z ulubionych postaci. No Mortis jest, też jest strasznie fajny. Nie wiem, czy jutro nie nagram odcinka właśnie jak gram Mortisem i go robię na dwunastą rangę, bo bym chciał mieć Mortisa na dwunastej randze, więc nie wiem, czy nie zrobię właśnie takiego odcinka. Więc możecie się spodziewać jutro takiego odcinka. I może być fajny, nie? Może wam się spodobać. Nie wiem, czy wam się spodoba. Myślę, że tak. Strasznie chcę, żeby moje odcinki się podobały. A i wkrótce, tam za parę miesięcy temu, będzie odcinek z gór, z Bieszczad, bo jadę na wakacje, właśnie na Wielkanoc. I będzie fajny odcinek właśnie z, z Bieszczad. Już nie mogę się doczekać. Strasznie, nie? Tak chcę już tam jechać, że nie wytrzymuję normalnie. Strasznie chcę tam jechać. O nie, dobra. Ulala. Aj, zginęłam szybko, szybko, szybko. Oj, przegraliśmy. To będzie jeszcze trzeba jedną rundkę zagrać. O, jaki ma dziwny nick. Yy... O, tylko jeden. To poczek- poczekajcie. Nie wiem, czy wam się to spodoba, ale muszę zagrać Shelly, bo mam szóstą rangę i więcej ten, a chcę tego Broka dzisiaj już zdobyć i mieć to z głowy. Bo nie ukrywam, chcę mieć Broka. A i mogę wam pokazać moich kla- klanowiczów. Potem jeszcze. A i pokazać, jak się nazywa mój klan, bo chyba jeszcze nie, nie wiecie. No tam trochę pokazywałam w tamtym odcinku. Nie wiem, czy pokazywałam, czy nie. W, w tamtym.
No i tutaj jest El Primo. Właśnie na niego muszę uważać. Dobra. To uciekamy z tą Jessie. Zapomniałam wam powiedzieć, że Jessie ze mną gra i właśnie zginęła. Nie wiem, czy to wygramy, bo na razie możemy zająć ostatnie miejsce, czego bym strasznie nie chciał. Bo to by było straszne marnotrawstwo czasu i teraz się tak bawię z tym El Primo. Za chwilę on może, mogę przegrać za chwilę. I mój teamowiec właśnie też za chwilę zginie. I będziemy strasznie przez niego na minusie. Kurde. Szkoda, bo trochę czasu to zajmuje. Przyznam. Jeszcze z osiem pucharków musimy wbić, a to jest strasznie, strasznie dużo. A jakby była jakaś muzyka w tle, to przepraszam, bo jestem u babci i wujek słucha muzyki. Więc przepraszam, jak będzie, ale nie wiem, czy będzie, bo nie włączę na razie. Ale jak włączę, to przepraszam. Mówię mu właśnie, żeby wyłączył na razie, jak nagrywam. A i tak, żebyście zostawili trzy łapki w górę, dwie, no nie wiem, jak wam się uda, nie? Jak chcecie, to mogę też następny odcinek zrobić innej gry, nie? Nie wiem jak. Możecie mi też w komentarzach pisać i polecać inne gry, które mogę nagrywać. Dobra. Lecę. Matko, muszę od tej Shelly uciekać. A, ratunku, gdzie jest ten mój przyjaciel? No, pomóż mi, Jessie. Jessica, baby, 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 daj. Jessica, buzi, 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 daj. Jessica, buzi, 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 daj. Dobra, my się chronimy. Może nam minusować pucharki, ale myślę, że jeszcze przetrwamy. Chcę mieć chociaż drugie albo pierwsze miejsce. Bo wtedy trochę zdobędziemy tych pucharków, przyznam. I nie wiem, czy właśnie nie będę się tu chował i uważał na nich, bo chcę zdobyć właśnie tego i nie wiem. Też w niektórych momentach, jak y, nie będę nic mówił, to się skupię. Dlatego przepraszam za to jeszcze raz, bo Się stresuję po prostu, bo to moje pierwsze odcinki na tym kanale. Nigdy jeszcze nie, nie nagrywałem żadne, żadnego odcinka w moim życiu. Więc to jest wszystko dla mnie nowe. Nie wiem, czy nawet te odcinki wstawię. Bo nawet nie umiem. Więc tata będzie musiał mi tak pomóc. Dobra, trzecie miejsce może być. Dwa na plusie. Nie wiem, czy w ogóle zdążymy właśnie w tym odcinku zdobyć tego Broka. Bo brakuje nam aż siedem. To jest dużo. A my wciąż przegrywamy prawie. Właśnie szkoda, że nam to minusowało przez tamtego gościa. Nie wiem, czy właśnie nie zrobię pauzy wam i dopóki ja nazbieram te pucharki jedną rundkę gdzieś tam, nie wiem. Chyba wam tak zrobię, bo trochę czasu to może nam zająć. O nie, tutaj jest ten ricochet. Ale mo mo możemy mu zabrać tego czasu. Dziękuję. Dziękuję, ricoszecie. Tak ja nie będę może na niego leciał, ale na tuszę chętnie polecę. Chętnie, bo to jest dla nas darmowy Power Cubes. O, ale to było śmieszne. Ona oberwała zamiast mnie, bo szliśmy w tym samym tempie. Szliśmy w tym samym miejscu i to było takie bardzo śmieszne. Normalnie kły, kły, kły. Dobra. Mam aż dwanaście Power Cubesów. I to fajna wiadomość, bo się strasznie cieszę. trzynaście o tym bóle jakbyśmy zabili. Możemy to wygrać, możemy to przegrać. Zobaczymy, jak to zagramy na końcu, bo koniec jest najważniejszy dla nas. Bo przez koniec to możemy przegrać w ogóle. O nie. El Primo nam tu skacze. Aj, pff, dobra. Zabiłem go. Został nam ten, tylko ten bull. Dobra, chodź tu, robocie. Ja zabiję tego robota. Mam nadzieję, że ta Jessie zabije tego bulla, bo nie wiem, czy mi się uda go samemu zabić. Dobra, mamy od groma Power Cubesów. Jak ta Jessie zginie, to będzie strasznie, strasznie słabo. Musimy go z dwóch stron wziąć. O, wygraliśmy, bo Jessie działko zabiło. Teraz nie wiem, ile to nagrywanie trwa, ale mamy Broka. Tak? Mamy Broka? Jest. Jest Brock. Jest. Jest. To jest... Nie wiem, która postać, która jest z pucharków. Jeszcze policzę.
Jedna, druga, trzecia, czwarta. To jest piąta postać za pucharki. Jest Brock. Jeszcze trochę ich zostało. A nie, to jutro, z jutrzejszego odcinka zagramy Brockiem, a w następnym jeszcze odcinku, a jeszcze wam tego klub pokażę. P, R, O, Team. Wszystko z małej. Mm, no dobra, no to możemy już kończyć w sumie nagrywanie. Po, po, poczekajcie. Pyk. To pa, koniec odcinka.